Typ, jestem obecnie siedem tysięcy w plecy. Przepraszam, że kupiłem sobie telefon. Płacę wszystko na konie, no. Będą myśleć.
Wszystko pięćset złotych na konie, to jest tak...
Patrz, wytłumaczę ci. Jesteś widzem, dajesz mi dwa tysiące. Dzięki, dam to kelnerce. Proszę, dla ciebie, pani kelnerko. Czyli widzowie dali dwa tysiące. Kumasz?
Ej, nie ma tygodnia, żeby było cicho o dwóch osobach w tym kraju.
Słuchaj mnie. Dalej, dalej uważam, jakbym zagrał na tego opsa i z tego trade'em, to te minuty już wtedy.
Mamon i Random Bruce. Dobra, to zobaczmy. Bruce nie ma pieniędzy, powrót biedy. A przecież to, to już w sumie wszyscy wiedzą, czy nie, to.
Tej nerdowskiej grze to grający
Dobra, ja uciekam. Trzymajcie się w takim razie.
Ale po co im pięć stówek?
Dziękuję za... Ja nie wpłacam żadnych pięć stówek. Mówiłem od początku, nie stać mnie, żeby rzucać y, donacjami na prawo, lewo. No nie stać mnie na to, no.
Dobra.
So, no to, no.
Ja, ja wpłaciłem, jest git.
Co? No ja od początku challenge'u mówiłem, że no nie mam pięćset.
Jest git, spoko. Po chuj godzisz.
Ale ja się na nic nie godziłem. Mówiłem od początku, że nie chcę o nic grać, bo nie stać mnie, żeby wysłać pięćset złotych. No sorry.
Dobra, jest git, jest git.
No super git, no.
Oj, Brusik, Brusik. Ostatnio Xen taki bezkonfliktowy i pokojowo nastawiony, ale mogłeś chociaż jasno i
Co sądzisz o tej sytuacji z Bruce'em? Nie no, była wyjaśniona ta sytuacja. Trochę Xen przyszpącił.
wyraźnie twardo wyjaśnić, a nie potem nieporozumienie i widzowie cię ciskają
Olek mówił, że nie ma kasy i nie chce od razu, jak zaproponował Xen. Tylko nie powinien, nie powinien, po, nie powinien puszczać tego posta dalej na Instagramie.
dnia i musisz się tłumaczyć.
A wiesz, Katygami, że nie, niejednokrotnie się
Nie no, sprawdziliśmy woda. Jak Xen mówił o tych pieniądzach, to Gerber od razu powiedział, że nie. Że nie ma, nie stać go. Tylko... O.
udzielałem charytatywnie w tym roku. Przynajmniej siedem razy, z czego połowa nie na kamerach i nie na streamie.
Skoro od początku mówił, że go nie stać, to nie ma problemu, tylko czemu pod nosem? Żółta karteczka. No ale Aliek jest ostatnio niespokojny. Na dzień dzisiejszy nadal nie dostał obiecanej od Suchara dopłaty od Kika, więc to pewnie wina stresu.
T L D R, bo nie chce mi się powtarzać. Olek z Renatą się schizują, bo nie dostali jeszcze przelewu z wyrównania i Olek już pisze do ludzi i do nas, że jest w plecy piętnaście tysięcy i że spłaci na pewno wszystkich i Netrodala i że mamy się nie martwić i tak dalej. Po prostu Renata schizuje i e, Olek też schizuje i ku- się schizują nawzajem. T L D R jest taki.
U Alieka to jest sinusoida, raz jest obrzydliwie bogaty i jest
<laughs> Te fotki jego są piękne. Czy tu wygląda jak totalny boss?
królem świata, raz nie ma kompletnie pieniędzy. Suchar, gdzie są pieniądze Brusika?
Rzadko u Szklany jesteśmy. Dzięki Szklana. Nie, yy, z Bruce'em to było tak, że widzowie naciskali, że my nakręca, ja nakręcam na przykład między innymi hejt na Bruce'a, więc yy, zakazałem gadania o Bruce'ie i nic się nie zmieniło. Dalej był je, więc yy, tak naprawdę nic to nie zmieniło. Więc zacząłem gadać o Bruce'ie. Dymy u Bruce'a. Chodzę.
No i najśmieszniejsze jest to, że ci wszyscy ludzie, co mi spamują o tych koniach, sami nie płacili. Nawet pięć złotych. Obrzydliwy bebech.
<laughs> Normalny ma bebech. No już dajcie spokój. Chyba jadą z nim na każdym polu.
Zmieniłem koszulkę.
dwa tysiące dziewięćset wypłacił, a nie ma pięćset złotych beka. O co chodzi?
Bo dziewięćset wypłacił i nie ma pięćset złotych beka, bo na wakacje oszczędzam pieniądze. Bo kłamiesz, że nie masz kasy. Nie powiedziałem, że nie mam kasy.
Ludzie bez pieniędzy nie jeżdżą wakacje, jesteś w lepszej sytuacji niż siedemdziesiąt procent Polaków. Ale jadą z ty, ale jadą w paprykę. Bruce, ale cię jadą w paprykę na czacie.
Czyli cię stać? No stać mnie, ale cel charytatywny jest charytatywny. Kogo obchodzi, ile wpłacę, no ja pierdolę.
Śmieszy, śmieszy mnie to słowo i <laughs> jadą cię w paprykę. Śmieszy mnie to.
Jadą mnie w paprykę na czacie? Nie wiem, czy to jest jechanie jak jakiś czternastoletni Maciek pisze, że jestem na czacie. Czy to jest jebanie?
Oho. Mimo nie ma czternastolatków, by the way. Mimo czternastolatkowie to siedzą u innych streamerów, a nie u Bruce'a. Kardaś się jedzą gówno, ziomek manik.
Nie, nie, nie. Netrodal dostanie pieniążki, ee, czy będę w pięć, cztery, sześć czy dziesięć tysięcy. Netrodal zasłużył, jest fajny chłopak, ja go lubię, nie zrobiłbym mu tego.
A my?
Netrodal dostanie no matter what, nawet jakbym ja nie miał już mieć ani grosza. Nie.
A my?
Nie, nie mam kasy. Ja wam powiem tak, jestem na osiemdziesiąt pięć procent pewien, że tych pieniędzy nie dostanę.
Ja pierdolę, no przecież wykończy mnie ten człowiek.
No ja od początku challenge'u mówiłem, że no nie mam
Po chuj ty tak gadasz, że
pięćset.
Chuj się godzisz.
nie dostaniesz, jak,
Wyleczysz to do chuja pana.
Ale ja się na nic nie godziłem, mówiłem od początku.
jak dostaniesz, Olek. Przestań siedem...
I to już nawet nie mówmy o tej zbiórce z koniami. Dwie poprzednie zbiórki, ja do, do dzisiaj dobrze to pamiętam.
Andrzej, dużo.
Zawsze jak wysłałem na jakąkolwiek zbiórkę, pełno ludzi na czacie napala, że wysłałem mało, albo dlaczego tyle, mógłbym więcej.
Nie dało się... A jakie zasady zresztą, wiesz?
Czy ją reklamuję, czy ją wpłacę, symbolicznie wrzucę, zawsze ktoś się przypierdoli. Jest to kurwa, no po prostu kurwa.
Message masz.
Każdy wpłaca ile chce. To jest dobrowolne, jak ktoś chce wpłacić pięć złotych, czy tam dwa złote, złotówkę nawet, fajnie, ziomek wpłaci jej złotówkę.
Speedrun banał nieuczesany ziomek zrobił. Jesteś Sweetie Fox?
Kurwa, dołoży jej złotówkę od siebie.
Widziałem cię na innej platformie. <laughs> Ban.
I co z tego, że tylko złotówkę dajesz, liczy się gest.
Jak to jest Sweet?
sto osób płaci złotówkę, dwa jest stuwa dwieście.
Sweetie Fox. Sweetie Fox.
Mać. Zawsze jak robię zbiórkę, ktoś mi wpierdala się w portfel.
Grafika.
Nie cierpię tego, szczerze nienawidzę tego.
Okej, widzę.
Nie zdziwiłbym się, jakby Robert Lewandowski dał teraz na zbiórkę dziesięć tysięcy i by był jebany, że czemu nie wpłacił pół miliona, jak jest kurwa miliarderem, no.
Ej, ja pierdolę, nieuczesana tam jest. Był Twitch rano dzisiaj.
Takie pierdolenie. mister Beast też często jak wpłaca na zbiórkę, to go tam jacyś ludzie pierdolą. Nie mówię o, o tej ostatniej, że nie wspomniał o chłopakach, ale kurwa nie wiem. Masakra to jest. Ktoś jest publiczną osobą, influencerem, wpłaci, nie wiem, tyle, pie-,
Message dla tych ludzi liczy się każda złotówka.
pięć dych, ktoś wrzuci stówę, ktoś wrzuci jakiś e, influencer, to jest od razu jebany.
Nie ma tu młodych widzów, same dziadki tu siedzą.
Oho, Rybson! Chyba problem to jest to, że umawiasz się na challenge, którego komunikacja polega na tym, że gorszy wpłaca pięćset złotych na konia, potem gada o tym, że nie masz pieniędzy.
Siema Rybson. Dobra, no to Rybson, ja ci też puszczę tego klipa, bo chyba nikt go nie widział. Z przyjemnością puszczę go jeszcze raz. Trzecia trzydzieści. Ja mogę tak przez kolejny rok klip farmić na Antosie.
Maksymalnie.
Co do
Takie
Jeśli to nie jest biało na czarnym postawienie sytuacji, to już nie wiem co jest.
Antkosi to się nie dostanie klip nawet do głosowania.
wiesz, pół na właśnie takie właśnie pięć punktów, takie no może być średnie. To było spoko.
Dobra, przegrany wpłaca pięćset na koniki.
Nie, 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 ja nie chcę o pieniądze grać. Ja mam teraz...
No kurwa, no ale to nawet chodzi o gest, stary, opłacimy coachy za to, że siedzą.
Ale no kurwa, ja, ja se się... Ale...
No daj spokój. To nie jest o kasę, to jest pięćset na cel charytatywny.
Ale ja nie mam, ja nie mam pieniędzy, żeby codziennie rozdawać pieniądze. Już za dużo porozdawałem, no. To nie chodzi, że na cel charytatywny nie chcę płacić.
Olek ma kurwa dwieście dwadzieścia siedem subów kurwa na, na Kiku.
Nawet, nawet dzisiaj płaciłem, ale nie stać na to. Nie stać mi na pięćset złotych.
Kumacie?
No chyba wyraziłem się jasno.
I mówi, że pięćset złotych nie ma.
Zbieram od czterech miesięcy na wakacje do Chorwacji, gdzie chcę polecić.
A nie uważasz, Bruce, że taki content, co zrobiliście, to zarobił więcej niż pięćset złotych?
Moje marzenie jest i nie mam teraz, żeby rzucać na prawo i na lewo, no. Proste, kur...
I ma to połączyć tak. Kurwa, spamują, nie zobaczy mojej wypowiedzi.
I nawet jak ten argument, że no kurwa wakacje jest jakiś ktoś powie chuj, no nie wiem, no każdy wpłaca ile chce, ile ma ochotę.
Ej, a mam pytanie do was wszystkich. Wy serio to...
A nie uważasz, że taki content, co zrobiliście, to zarobi więcej niż pięćset złotych, można to policzyć? Stary! Ale ja kurwa wpłacam i potrafię takich kwoty wpisać, wpłacić charytatywnie, ale nie można kogoś kurwa przymusić. No ja pier... no.
<laughs> Stałeś po jego stronie, a te...
Zarobiłeś dwadzieścia siedem tysięcy z wjazdu? Typ, jestem obecnie siedem tysięcy w plecy. Albo ktoś mi telefon kurwa zaraz powie. Przepraszam, że kupiłem sobie telefon. Zrezygnuję z tych wakacji i kurwa jebać urlop Renaty. Wpłacę wszystko na konie, no. Wyjebane mam. Nigdy więcej publicznie żadnej zbiórki robić nie będę. Zawsze jestem jebany. Będę se charytatywnie pomagał poza kamerami i mam wyjebane, co te ludzie będą myśleć.
<laughs> To wszystko pięćset złotych na konie, to jest tak pojebane. O co, o co tu chodzi?
Tylko mnie to w przyszłości nie zniechęca. Świetna w ogóle reklama. Ktoś tu się udziela charytatywnie? Wpłaci dychę czy coś? Unlucky, no.
Ej, mam pytanie do wszystkich.
Będzie chłop jebany. Co oni grać znowu?
Na ile to wszystko się na serio teraz dzieje?
Pierdolisz mnie ten temat, serio.
A na ile to jest na serio?
Tak śmiesznie.
<laughs> Tak jakby, na ile to są żarty?
Pisać pięćset złotych, no sorry.
Czy, czy ci ludzie żartują, czy oni na serio? A wy na przykład, bo ja to żartuję, a wy na
No.
Oj, Brusik, Brusik.
serio, tak? Czy to bait raczej, chłopaki?
Ostatni pokojowo nastawiony, ale mogłeś chociaż jasno i wyraźnie twardo wyjaśnić, a nie potem nieporozumienie i
Ja nie mówię, że mnie nie stać, tylko nie mam na takie wydatki. Czy to jest kurwa zrozumiałe?
To jest to samo.
No nie wiem, narysuję to w paincie dla niekumatych. Jeśli mam na koncie dziesięć tysięcy, planuję od czterech miesięcy wakacje na Chorwację, które będą mnie kosztować powiedzmy dziewięć tysięcy i chuj wie ile jeszcze mi zostanie, to nie mam, żeby dać na konie, nie mam, żeby dać teraz, nie wiem, jakiś napiwek dziesięć tysięcy, nie mam, żeby kupić se rower za siedem tysięcy, bo mam już jakiś cel wyznaczony.
No to masz tysiąc złotych. Ej, serio tyle wakacje na Chorwacji kosztują?
To nie znaczy, że nie mam pieniędzy na koncie, no chyba to jest logiczne.
A to on chyba Lambo będzie jeździł tam. Poważnie możesz mówić, że nie masz pieniędzy, kiedy co grę piszesz i do dolarów na godzinę zarabiasz. Nie mów, że nie masz...
Udostępniłem storkę, bo nie wiedziałem, co tam jest.
Nie mów, że nie masz na konie, żeby potem mówić, że idziesz na wakacje.
Chciałem po prostu podbić zasięg, żeby tą y, y, fundację zareklamować.
Ja mam osobiście dajesz ludziom pożywkę, żeby ci znowu cisnęli, kumasz?
No ja pierdolę.
No, Rybson ma rację.
Po to przekleiłem tą storkę, żeby zareklamować.
Plus jeden.
Po prostu fundację, żeby więcej osób się dowiedziało o tej zbiórce charytatywnej, żeby więcej osób wpłaciło.
Plus jeden. Ej, Bruce to sobie sam kłody pod nogi wkłada, to jest takie zabawne.
Ja sam wcześniej wpłaciłem. Dwa dni miałem przypiętą zbiórkę, ją reklamowałem i hypowałem.
Dobra, gdzie mój tożsamość, bo nie widać, nie widać moich wiadomości.
Wpłaciłem symboliczną kwotę, żeby dać ludziom do zrozumienia, że też mogą wpłacić jakąś symboliczną kwotę, żeby się to nazbierało.
Ryba plus jeden.
No ale Aliek jest ostatnio niespokojny.
Zobacz, co ryba napisał. Ale Bruce was rozgrywa jak dzieci, on specjalnie to odpierdala pięćset złotych, bo internetu huczy.
Stream chciałeś reklamować? No ale to Bartek przyszedł do mnie z tą propozycją.
Ej, dobra, on udaje, patrz, ten jego uśmieszek brusowski tak zwany.
Message a ktoś ci kazal.
Nie wiem, to jest... Stary, ja lekkiego mam kaca, lekko się nie wyspałem i to mnie tak śmieszy to wszystko.
Dwa tysiące dałem kelnerce, ale rozumiem, że te pieniądze, które dałem kelnerce, były po prostu od widzów, którzy dali napiwek, a nie z mojej kieszeni. Rozumiesz to?
No i...
Czy nie? To widzowie dali napiwek dla kelnerki, a nie ja. Czaisz? Czy nie czaisz?
Message delord znów chce robić na tobie content, taki właśnie kolega, sam pewnie nic nie wpłacił na konie, a w Orlen to wrzuca tysiące.
Tu.
Patrz, wytłumaczę ci. Jesteś widzem, dajesz mi dwa tysiące. Dzięki, dam to kelnerce. Proszę, dla ciebie, pani kelnerko. Czyli widzowie dali dwa tysiące. Kumasz? Widz dał. Pamiętacie, jak mnie jeździcie na Japonii, że chciałem dać kelnerce napiwki, które widzowie wpłacali, a widzowie nie chcieli, byłem jebany, bo to kurwa widzowie dali, a nie ja? A teraz od widzów daję i nagle to ja dałem. No kurwa mać. Byłem taki w Japonii za to, że wszystkie napiwki, które widzowie zebrali, ja chciałem dać jako ja, tak? Tej pani, ale teraz jak da dają widzowie, a nie ja, bo to widzowie dali te napiwki, to teraz jest na odwrót. To kurwa świetnie.
Ja nic nie, ja, ja nic nie dałem na tego, na piwku żadnej kelnerce, to widzowie dali.
Nie zniszczyłem ci życia, już jesteś...
Na stresu.
Już...
T L D R, bo nie chce mi się powtarzać. Olek z Renatą się schizują, bo nie dostali jeszcze przelewu z
Message nastolatkom na czacie, którym mama wszystko
Rel.
wyrównania i Olek już pisze
I
opłaca, łatwo jest
do ludzi, do nas, że
dostaną.
dysponować cudzymi pieniędzmi,
Jak nie
jest w plecy.
jebać ich Olek.
dostaną, to to jest dziwne. To to coś jest nie tak wtedy. Ej, w sumie? A co jak Suchar leciał w chuj i żadnych dopłat nie będzie? Ej, a co jak Suchar wymyślił to wszystko? Ale to byłby skurski szpont wtedy. Ja pierdolę.
Ej, ja przyrzekam, ci wszyscy ludzie, którzy pompują tą całą agresję, to są głosiciele. Ci sami kur... ludzie, przyrzekam. Tylko oni, ja ich banuję, oni wracają. Ja nie wiem, ty. Oni po prostu kur... wracają. Na różnych kontach. To musi być tak.
Message kto uważa, że Olek powinien wpłacić pięćset złotych na cel charytatywny, niech napisze na czacie.
Jezus. Ej, no nie pisz. Dobra, wrócimy być może do tego. Jak są jakieś dramy z Bruce'em, wszystkie dotyczą pieniędzy. Wszystkie problemy Bruce'a wynikają z tego, że... A, nie będę mówił. Według mnie Olek powinien zrobić jedną rzecz, pokazać to i świat by był inny według mnie dla niego. Ale nie chcę tego zrobić, więc spoko. Jego życie niech robi co chce. Myślisz, że jakby poszedł do psychologa i by mu wyszło, że ma autyzm, to głosiciele by mu odpuścili? Ty widziałeś, jak jadą po Jasperze? Nie wiem zbytnio, nie siedzę w uniwersum Jaspera. A na, dobra, hipotetyczna sytuacja. Jesteś jechany w paprykę, robisz takie testy i wychodzi, że tam inaczej patrzysz na świat niż inni. Mówisz to ludziom, którzy jadą cię w paprykę. Czy to nie powinno załagodzić jechania w paprykę? Tak teoretycznie. Dawaj do Bruce'a, będzie ciekawie.
Luzik szklana. Ej, nikt mnie nie, nie, nie kuma, ty. Nie można powiedzieć, że kogoś stać na coś, jak, jak to zakupi, to jest kurwa spłukany i nie ma na nic innego.
Tyle.
Jeśli stać mnie na Audi na dwieście tysięcy, bo stać, kurwa, powiedzmy na przykład, to nie mogę mieć na koncie dwieście pięć tysięcy złotych, tylko kurwa pół bańki albo milion. I wtedy mnie stać. Jeśli mam na ko...
Amils podarował dwadzieścia pięć złotych. Dawanie pod content napiwek dla kelnerki, bo chciales pokazać, jaki jesteś za ty, a potem ku mówisz, że to widzowie dali, to mogles powiedzieć tak samo, że to co dostaniesz podczas challenge z X N w donate to tyle przekażesz na cel P S to na zbiórkę teraz.
Stary, zbiórka jest dobrowolna. Czaisz?
Z tą kelnerką to beka była, stary. Ja ku- patrzę, siedzimy, a Bruce ku- ucieszony, pamiętam jego wyraz twarzy. Ucieszony, uchachany, mówi: ej, damy, damy kelnerce, damy kelnerce napiwek, tyle ile widzowie dadzą. A ja tak patrzę na niego, potem patrzę na Overpoła chyba, bo był przede mną, mówię, ku...
Gusilik podarował pięć złotych.
Olek sam dramę sobie zrobił z widzami.
Racja, że większość nie wpłaciła, ale też nie czerpała z tego zysków i to jest po części główny problem.
No Olek to jest wariacik.
Jak nie chcesz wpłacać, to nie bierz udziału w wydarzeniu.
Ale ja nie wiem, Szklana, na ile...
Fakt faktem, że jak mowiles z nie wpłacasz na początku, to Ibsen na koniec cię wi trochę.
Powiem tak, ja nie wiem, na ile to są bejty, a na ile ktoś serio o to... O, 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 <laughs> no bo tak jakby... Tu chyba nie chodzi o te pięćset złotych, tylko <laughs> z Bruce'em to po prostu... To się musi coś dziać z Bruce'em zawsze już.
Nie wiem, no jeśli od początku mówię, że nie chcę grać o pieniądze, no to, to chyba, no nie wiem, ostatecznie moje zdanie ma jakieś znaczenie, czy nie, no jak nie chcę.
Problem jest taki, że Olek wie, że ma ciężką sytuację, a... Znaczy ciężką sytuację wizerunku takiego, a kurde szponci ciągle, kurwa. Ale, no, ale tu ziomek na pewno już leci, na pewno już żartuje, patrz. Karta się zrobić coś gorszego niż nie wpłacenie na dobrowolny cel, ty nie wpłaciłeś na ten cel, ale wziąłeś udział w wydarzeniu, którego był, to było celem dla przegranego. Przegrałeś i się wyjechałeś. Na... Chociaż w sumie brzmi jak serio komentarz. Wykorzystujesz go dla kontentu? No, ale bo to jest ciekawe, no. Tłumaczenie Alieka nie ma sensu, bo dosłownie używał fraz nie stać mnie, nie mam pieniędzy, a teraz tłumaczy, że go stać go, ale nie kupi, więc what a shit. Ej, nie ma tygodnia, żeby było cicho o dwóch osobach w tym kraju.
Słuchaj no. Dalej, dalej uważam, jakbym zagrał na tego opsa i z tego dwa jeden, to te minuty już te
Mamon i Random Bruce.
Emeryt Zombie
tysiąc kratek to by były
Ja już
podarował pięć
doszło. Dalej
jestem...
złotych.
tak uważam.
Ogólnie
Czy ja to lubię, bo
Dobra Aliek,
mówię o wszystkich, nie Mamona.
jest przynajmniej coś się dzieje, nie?
bo nie rozumiesz, o co widzom chodzi, chodź na Discorda, wytłumaczę ci tak, żebyś zrozumiał, a i daju pokok.
Mogę odbanować. Nie, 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 ja, no, nie, nie chce mi się, szczerze. Masz unbana, ale nie chce mi się.
Dobra, jak coś będzie się działo, to będziemy tam. Z waszą kamerą. Ale jak się tłumaczy komuś na Discordzie.
Chodzą konie.
Ja nie umiem się wysłowić, nie umiem się bronić, ja się nawet wpierdolę, jak jestem niewinny, więc e, pracuję nad tym, ale no jak widzisz, średnio mi to wychodzi.
No dobra, Brusik, hamuj gadkę i lecimy na te duo, jak, jak chcemy właśnie.
Okej?
Bądź ostrożniejszy w tym, co mówisz.
Dobra.
To Dawidsonek, czy nie?
Czekaj, mam pomysł. Daj mi sekundę.
Mój ulubiony argument kiedyś to właśnie był, że wraz Renata by was wyjaśniła. To było mocne. Tam bo wyjechał Bruce'a.
I wpłaciłeś, już tłumaczyłem ci, no właśnie.
Wiem. Wiem, wiem, wiem. Ja
Jesteś na liście wspierających.
wiem, ja się...
Nawet na ścianie.
Ja wczoraj z tą no, gadaliśmy, jest w porządku. Udało się dojść do porozumienia. Jest wszystko w porządku, nie, nie mam żadnego problemu.
A bo to na konie Dawidsonka kasa w ogóle była, tak?
Nie jestem mamon, żeby się obrazić na pół roku. Yy, już cię dodaję do gierki. O, akurat masz idealny nickname. <laughs> Wózka operator.
O, siema Szklana.
O, już widz pisze pięćdziesiąt P L N X D.
Tu masz link do zbiórki.
Dobra, no to mamy tutaj na śnieżynkę, widzowie. Wrzucam linka. Yy, możecie wpłacić ręcznie, możecie wysłać w donate, to nie ma znaczenia, wszystko pójdzie na, na śnieżynkę. Macie tutaj linka.
Czyli co, widzowie mają
A musimy punkt odrobić, bo Bartek dzisiaj po szesnastu
Czekaj, zmienię
Czyli co?
godzinach
rolę.
Czyli co? Czyli
Teraz startuj.
trollował trochę.
Bruce zarobił na kontencie ze zbierania kasy, sam nie wpłacił, ale widzom linka dał na czat.
Wessać daj jakiś limit, bo zaraz widzowie wpłacą dwadzieścia, a ty nie masz tyle na koncie.
Mocne. Coraz gorzej, ku...
Jest dziewiętnaście tysięcy na... A, trzydzieści.
dziewiętnaście na trzydzieści. Ta zbiórka ma ogólnie... Czekaj, już była założona?
No.
Żebym się nie skłamał. Ona jest do marca.
Czemu ona...
Od marca jest ta zbiórka.
Okej. Dobra. Czemu...
Tam są ogólnie aktualki w tej zbiórce.
Czemu ona jest e, na zdjęciu w tak strasznym stanie? Skąd ty masz tego konia, osła?
No bo ona przyjechała. To nie jest osioł, to jest koń.
Ja, ja, ja lubię czasami na konia osioł mówić.
Taka była zagłodzona. Z zębami, zęby jej wrastają, zęby jej wrastają w zatoki, no. Że tutaj może oddychać, się dusi.
A, a kto doprowadził konia do takiego stanu? Czy to nie powinno być nielegalne, że ktoś powinien no, no, tak jakby przed sąd trafić?
Ale ma...
Ciężko jest to egzekwować, powiem ci tak, Bruce. Tyle tych koni jest po prostu najlepszą opcją, czy najlepszą, to nie jest też opcja najlepsza. To po prostu przyjeżdża jakaś, nie wiem, fundacja czy jakaś tam inna organizacja, po prostu zabierają konia właścicielowi. Ale z tym ma się problem, bo jeżeli fundacja albo właśnie organizacja przegra w sądzie, to potem ten koń zagłodzony i tak wraca do właściciela, mimo że go tak zagłodził.
Aha.
To jest absurdalne, tak jest, tak działa prawo polskie.
Co? Chyba żartujesz.
Ale przecież widać, że to powinno się zabrać takie zwierzę, nie?
No ale to tego, że widać.
Ale chory system.
Prawy, prawo działa inaczej, powiem ci tak, prawo działa inaczej.
To,
Prawo nie jest po stronie zwierząt.
to czemu Dios co chwilę zapał zwierzakiem się podała? Robili to nielegalnie, tak?
No, z Diosem afery były.
Dios to jest Dios, o tym nawet nie ma co wspominać, bo to, to nie jest normalna organizacja.
Okej.
Jezus, Etfryt.
Po prostu powiem ci tak, Bruce. My jako fundacja nie odbieramy żadnych zwierząt nikomu.
No.
Nie odbieramy, bo to jest problem duży właśnie z tym jest.
A, a... Mhm. No dobra, ale mam to...
Każde zwierzę, nawet od największego ch**a, co zagłodził zwierzę, my je, my od niego kupujemy, a nie, a nie zabieramy, żeby mieć po prostu prawo własności do tego zwierzęcia, że jest nasze, a nie, że nam zabierze sąd czy jakaś inna łajza.
Mhm. Okej, czyli kupujesz, okej, to ma jakiś sens.
No kupujemy wszystko na zawsze, żeby mieć na własność, no żeby nic nie było, wiesz, prawnie, że o, koń jest gościa, bo coś tam, bo coś tam, nie, nie.
Za ile taki koń? Zapytaj, ile taki koń. Ile chcą ci...
A jak koń wróci do takiego super stanu, to co robicie z tymi koniami? Sprzedajecie jakieś rancho?
No nic, nie, nie, one są normalnie u nas do końca, aż do, aż do śmierci ich. Do ilu? dwudziestu paru lat. No to jest, taki koń żyje ile lat około? No dwadzieścia, nie, więcej niż dwadzieścia, tak nawet do trzydziestu może.
trzydzieści lat, okej.
Ale, ale średnio. Średnio to właśnie ciężko zrobić takiego wieku tych koni naszych, bo większość po prostu już jest w tym stanie.
Mhm.
Są też tak zaniedbane, są tak zaniedbane przez lata, że no po pierwsze, do formy idealnej już nie wrócą nigdy, bo są zaniedbane za mocno.
Mhm.
Po drugie, no żyją jak żyją, wiesz, tak, one są w takim no ciągu, jak nazwać.
Gdzie Dawidsonek streamuje?
Takim nawet nie, że stresie, tylko po prostu takim właśnie, no, takim między wykończeniem, a właśnie mm, takim normalnym.
Mhm.
Mental podarował dziesięć złotych.
Bo to nigdy, znaczy, tego po prostu nigdy nie się właśnie pozbędzie.
Tutaj donejcik dla ciebie Brusik na wakacje, bo ja nie
To jest właśnie tak samo właśnie tylko właśnie ludzie widzą, w obozie,
Eee, to w takim obozie
lubię, jak ktoś mnie zmusza, to jest mój donate i mój pomysł, a nie na jakies tam Koniki i inne duperele.
ludzie dosłownie w takim obozie, no właśnie, że są ledwo po prostu żywi. Jak oni będą mieli po prostu dobrobyt, tak? Im człowiek, który ma, e, miał gorzej, całe życie ma lepiej, tym jego gorzej, potem właśnie jego spada ta cała właśnie adrenalina, te wszystkie właśnie rzeczy i potem ma no po prostu krótsze życie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A na wykończenie ma właśnie dłuższe.
Kurde, tak. Ale czuć po twoim głosie, co mówisz, że masz pasję do tego.
<laughs> No i powiedzcie mi, to jest take autystyka, ale on nie chce iść na testy.
Czuć, czuć. Fajnie. Dobrze, że się dogadaliśmy. Bo ja propsuję takie rzeczy.
To jest, to jest take człowieka, który ma autyzm.
Podziękuj za donate, ale to widz troll donate'a wysyła. Tutaj donate dla ciebie, Brusik, na wakacje, bo ja nie lubię, jak coś mnie zmusza.
Ale on nie chce zrobić se testów, no.
No kurwa. Ale ja cię nie zmusiłem, żebyś mi dawał na wakacje. A, nie wiem, no widzowie trolują, no.
No.
Widzowie to trole, widzowie to trole.
Dwa i pół K, transport pikowal. Aha.
To idzie i tak na tego, to idzie i tak na tego.
Ile się konia płaci takiego? Różnie. Ile się konia płaci takiego? Ogólnie od tysiaka takiego kucyka do dwóch y, tysi. Za konia już masz po trzy, cztery, czasami nawet pięć albo sześć, zależy jak handlarz y, albo właśnie właściciel się uprze.
Mhm.
Ile też mięsa ma koń, bo im grubszy koń, tym bardziej ma większą wartość rzeźną. Więc też gościu jakby konia tłustego, to nie sprzeda nam y, za ten, za małą kwotę.
No są te, Japo te, te tłuste japońskie koty, co się, konie, co się do wagyu używa, to one w setkach tysięcy są warte, nie?
Jakie, jakie konie Wagyu?
No.
Konie Wagyu są? To chyba krowy. W ogóle Bruce też nie jest agent.
Chyba, że...
Filmuje konie co weekend. Normalnie, jeżeli coś z koniem się dzieje, to zwykle się go opłaca się trzymać konia, który cierpi, bo będzie tylko męczył się dalej. Konie potrafią kosztować miliona, taki koń za dwa tysiące złotych będzie cierpiał, a jego leczenie kosztowałoby ponad sto tysięcy. Ja pierdzielę. No to, to, to co mówi Dawidsonek, to tak jakby... Kurde, to już nic nie rozumiem zbytnio teraz. To po... Nie, nie, no ale to ten koń cierpi cały czas, nawet jak oni go wykupią i będą go karmić, ale to... nie wiem.
Amerykanie powoli ginęło.
A skąd wiadomo, że cierpi? Może jest szczęśliwy.
Zostało.
Ale to smutne, co?
Broniły.
Że konie człowiekowi towarzyszyły od, od bardzo, bardzo, bardzo dawna, od pracy w polu do transportu, do wojen, do wszystkiego praktycznie. I jak się staje koń problematyczny, to po prostu się z konia. To jest popierdolone. Zobacz, zobacz, jakie to jest smutne. Smutny los. Całe życie jesteś po prostu używany, abuzowany i jak staje się jakikolwiek problem, to cię w ogóle zwierzęta do jedzenia. No jest to smutne, ale ja lu- lubię mięso i jem mięso, aczkolwiek czasami mam takie przemyślenia, że kurde, strasznie to smutny los. W ogóle smutny los jest żyjących stworzeń na ziemi. Ludzi, zwierząt. Nasz los bywa smutny.